być problemy. Pierwsza, no to już mamy doprowadzony gaz do yy, yy, płota, także no, postaram się opracować dokumentację i doprowadzić gaz do kotłowni yy, wraz z, z instalacją i z wymianą palnika w kotle grzewczym. Drugie ważne zadanie to opracowanie dokumentacji i ewentualna budowa sali gimnastycznej o wymiarach dwanaście na dwadzieścia cztery.
Która bardzo by się przydała.
Chcielibyśmy, chcielibyśmy mieć własną salę gimnastyczną i żeby dzieci nie tylko na tych dwóch zastępczych malutkich salkach ćwiczyli, ćwiczyły, ale żeby y, można było organizować właśnie już rozgrywki sportowe na terenie tutaj naszej placówki. Jest miejsce tuż obok kortu i, i budynku naszego, żeby y, pomieścić y, kubaturę sali gimnastycznej i mam zapas ciepła w kotłowni. Jeżeli tylko będzie decyzja władz powiatu gostynińskiego, biorę na siebie to zadanie i postaram się we właściwym czasie je zrealizować.
I znając konsekwencje pana dyrektora, na pewno świetnie się to uda.
No spróbujemy. No i teraz w dalszym ciągu będę starał się, wszystko będzie zależało od pozyskania środków finansowych, żeby te żużlowe drogi wewnętrzne znikały, żeby pojawiła się kostka typu Polbruk. No i jeszcze jedno ważne zadanie, bo wymieniliśmy już wszystkie oprawy oświetleniowe na korytarzu i w pracowniach, ale no, trzeba też zadbać o wymianę instalacji elektrycznej, która jest z aluminium na miedzianą.
Panie dyrektorze, na zakończenie naszej rozmowy poprosiłabym pana o takie zachęcenie swoich przyszłych uczniów, ich rodziców do tego, żeby no, jednak wybrali tę szkołę.
No to jest bardzo trudne zadanie, ale co tu powiedzieć rodzicom? No ja bym chciał życzyć, żeby każde dziecko było piękne, zdrowe, śliczne, dobrze się uczyło, ale okazuje się, że pewien procent populacji no, ma pewne określone kłopoty. I co ja bym powiedział? Powiedziałbym, że placówka, którą kieruję, jest placówką, która jest przyjazna uczniom i przyjazna rodzicom. Spotka Was tutaj, Szanowni Państwo, serdeczność i troska o zdrowie, a także o pełną realizację w usprawnianiu zaburzonych funkcji. Jest stworzona w ośrodku bardzo dobra baza dydaktyczna, a także zatrudnieni kompetentni nauczyciele.
I też są zatrudnieni bardzo ciepli pracownicy administracyjno-obsługowi. Są także stworzone dobre warunki bytowe dla wychowanków, którzy mieszkają w internacie. Staramy się także, aby właściwie i skutecznie była realizowana praca rewalidacyjno-terapeutyczna. Przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji przez rodziców zapraszam Państwa do odwiedzenia najpierw naszej placówki. Bardzo proszę, przybywajcie do nas. Ja sam będę przewodnikiem po naszym ośrodku. Pokażę wszystkie pracownie przedmiotowe, wszystkie pracownie specjalistyczne, wszystkie pomieszczenia internatowe. Oprowadzę po terenie w oku i wprowadzę do holu wejściowego. W holu wejściowym zawsze każdego ucznia, wszystkich pracowników i wszystkich gości wita wizerunek Jana Pawła drugiego z myślą, która jest wydrukowana, a brzmi: dzieci są nadzieją, która rozkwita wciąż na nowo. Myślę, że po spotkaniu ze mną, po obejrzeniu placówki, okaże się, że Państwa decyzja może być inna. Zapraszam wszystkich Państwa do spotkania u nas. Zaręczam, że problem, który Państwo nam przedstawicie, z wielką troską i zaangażowaniem pochylimy się nad problemami Waszych dzieci i postaramy się Państwu pomóc. Zapraszam Państwa do Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Jana Pawła drugiego w Gostyninie przy ulicy Krośniewickiej dwa.
Panie dyrektorze, kończąc naszą rozmowę, chciałabym życzyć Panu realizacji tych postawi- postawionych przed sobą i przed całą placówką zadań, a szczególnie tej nowej sali gimnastycznej, która naprawdę bardzo Wam się przyda. A oprócz tego no, wiele sił i zapału do realizacji tych wszystkich zamierzeń. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję Pani i oby te życzenia były prorocze, jeśli chodzi szczególnie o salę gimnastyczną.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim rozmówcą był pan Arkadiusz Górski.